Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Witam, Lego fani. Kolejny magazyn Lego Ninjago. Dziś z dwoma dodatkami, jak widzę. Tak więc podwójny unboxing, podwójne rozpakowanie. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. Nowy dodatek, czyli Lego Ninjago karty. Zobaczymy je sobie. Oczywiście ja je przejrzę i w którymś tam specjalu no powędruję do Was, tak jak już to mówiłem przy którejś wcześniejszej, która była dołączona do magazynu Lego Ninjago. Tak wygląda saszetka. I przejrzyjmy sobie, sobie magazyn Mistrz W. Przydałaby się figurka w kolekcji mistrza. A, opis Cole'a, czarnego ninja. Zobaczmy dalej. Komiks oczywiście. Komiks, komiks, gry zabawy, plakaty. Tego nigdy nie mogę zapamiętać imienia. Coś na N, ale może dalej będzie wytłumaczone, kto to jest. Niektóre imiona łatwo zapamiętać, niektóre troszkę trudniej. Przynajmniej mi. Cole, czarny ninja. No czarny też jest fajnym kolorem. Zawsze w każdej sytuacji się sprawdza. Więc czarny ninja jak najbardziej będzie świetnym uzupełnieniem kolekcji. Podniebni piraci. A, Nadakan, Nadakan, dobra. Już pamiętamy. Opisy kilku postaci. Ciekawa strona. Dalej komiks. Ronin, dobroduszny łotr. Ciekawa figurka, ciekawe kolory. Bardzo fajny kapelusz. Tak wygląda, tak się prezentuje. Dalej Cole na motocyklu. Aha, czyli pracę y, czytelników, konkursy i to, co znajdziemy w następnym numerze, czyli Squiffy, Squiffy z dwoma kryształowymi pięściami. Ciekawe. Mhm. I jeszcze reklamy, wydanie specjalne. No, mogliby je zapowiedzieć troszkę wcześniej, żeby się człowiek przygotował, a nie tak znienacka. <laughs> Dobrze, przejdźmy do samej saszetki, albo najpierw otworzymy karty. Oj, przepraszam. Cyk. I zobaczmy, co tu mamy. No.
Eee, sporo. Okej. Co to jest? Aha, zasady gry. Z ciekawości się z nimi zapoznam na pewno, żeby wiedzieć, o co w tym chodzi, jak tych kart w ogóle się używa. No to zobaczymy po kolei. O, Mistrz W na początek. Bardzo fajna karta. Ale jak obiecałem, znajdzie się u Was w swoim czasie. Cios Spinjitzu. Twierdza Nieszczęścia. Karloff. O, znowu Mistrz W. W i Garmadon. No i karty naprawdę fajnie wykonane, to trzeba przyznać. A teraz przejdziemy sobie do zbudowania postaci Cole'a. Tak prezentuje się nasza figurka w pełnym uzbrojeniu i jakiś tam efekt wow jest zauważalny. Fajne połączenie kolorów. Główny kolor to oczywiście dominujący tutaj to czarny i w połączeniu z takim złotym, matowym, czyli z tym kolorem, z tymi rękojeściami tych mieczy, tych toporów, przepraszam, bardzo ładnie wygląda. Z tyłu katana i szabla, tak więc naprawdę wygląda groźnie. Zobaczymy go sobie teraz bez yy, dodatkowych elementów. Tak nasza postać prezentuje się bez uzbrojenia. Nadruki są nawet ciekawe, kolorystycznie jednolite. Z tyłu mamy jeden, jeden uchwyt na miecz bądź katanę. Yy, tutaj jako klocek dostajemy możliwość przytroczenia dwóch elementów. Jako nadruk mamy jeden element. No jest to jakaś nieścisłość, ale do wybaczenia. Nie mamy alternatywnego wyrazu twarzy naszego bohatera. Twarzyczka jest tylko jedna, jak tutaj widzimy. Z tyłu nie ma drugiego. Zmiany możliwości na bardziej uśmiechniętą bądź bardziej agresywną. I tak wygląda nasza postać.
Tak więc podsumowując, jestem zadowolony z tego zestawu. Szczególnym dodatkiem dla fanów LEGO Ninjago na pewno są karty, które kosztują trzy cztery złote, nie wiem teraz, ale na pewno przy magazynie za dziesięć złotych, gdzie dostajemy figurkę i w bonusie dostajemy karty, no jest to zestaw jak najbardziej godny polecenia, magazyn udany w tym miesiącu. Tak więc polecam Wam. Moja opinia jest jak najbardziej pozytywna. Sama figurka również by wystarczyła, dodatkowe elementy też są ciekawe i na pewno któryś mi się przyda jako zapasowy. Te elementy lunet gdzieś się pojawią w secie niedługo. Tak więc dziękuję Wam pięknie za uwagę, dziękuję, że przybywa subskrybentów. Dzięki za wszystkie komentarze, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!